Myślałem, że minutę.
O, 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 o. Jezu, reklamówki D N D Enterprise. Już wkrótce, wszędzie, nawet w Rosji.
Witajcie, poligamiści. Jesteśmy tu, tu i teraz, czyli w Warszawie o godzinie siedemnastej, jest pierwszego sierpnia, więc nagraliśmy godzinę W i od razu możemy płynnie przejść do jednego z tematów dnia, czyli gry o Powstaniu Warszawskim. Postarałem się dzisiaj podsumować wszystkie perypetie na ten temat, które się w światku growym rozgrywały przez, na przestrzeni ostatnich lat i opublikowałem taki, taki krótki artykuł przypominający, o co chodzi. Przeprowadziłem też dziś wywiad z Piotrem Wasiakiem z D and D Enterprise, czyli firmy mm, odpowiedzialnej za tworzenie gry Uprising czterdzieści cztery, która będzie pierwszą grą o Powstaniu Warszawskim. Jutro na Polygamii ten wywiad się pojawi, jest bardzo, bardzo interesujący, więc zachęcam do jego obejrzenia jutro. My nie możemy go pokazać dzisiaj, bo po prostu musimy zmontować materiał, a to chwilę trwa, ja go nagrałem dosłownie dziesięć minut temu, ale jutro naprawdę zachęcam, bo to jest bardzo interesująca rzecz. No i to tyle, jeśli chodzi o Powstanie Warszawskie. Mamy normalną dniówkę, więc normalnie przechodzimy do dalszych tematów dnia. Żeby nie mówić cały czas o powstaniu, opublikowaliśmy także tekst o grze Blood, czyli Krew, która swego czasu była bardzo, bardzo kultowa. I to jest tekst, który podsumowuje wszelkie nawiązania popkulturowe, które pojawiały się w tej grze, a jest ich naprawdę mnóstwo, więc warto się tym tekstem zainteresować. Ja grałem w Blood swego czasu, będąc jeszcze dzieciakiem i bardzo się bałem tej gry i nie miałem pojęcia, że tam jest tyle odniesień, a tu proszę, jest. Poza tym mamy także dzień newsów i to newsów dziwnych bądź smutnych, ponieważ jednym z nich jest opóźnienie Wiedźmina dwa na konsolę Xbox trzysta sześćdziesiąt, które swoją drogą w zakulisowych rozmowach Pojawiały się informacje, że jest możliwe. No i okazało się, że to były prawdziwe plotki i faktycznie Wiedźmin dwa został opóźniony na razie na pierwszy kwartał przyszłego roku. Zobaczymy, jak to będzie dalej, bo nadal pojawiają się głosy, że może jednak wcale nie będzie aż tak znowu różowo i że jednak to będzie trochę dalszy termin. No ale na razie wierzymy C D Projektowi, że to będzie pierwszy kwartał dwa tysiące dwunastego roku. A poza tym pojawił się także news o Diablo trzy, zaskakujący bardzo, że w Diablo e, będzie, e, jak, jak to powiedzieć, dom aukcyjny? Będzie można kupować przedmioty za prawdziwe pieniądze od innych graczy, co jest dosyć dziwnym ruchem ze strony Blizzarda, ale mam wrażenie, że znowu trafią w dziesiątkę. Po prostu zalegalizują to, co już się działo w Diablo wcześniej e, nielegalnie. Jestem ciekaw, czy będzie to legalne w Polsce. Zobaczymy, jak to zostanie rozwiązane. Spróbujemy się też dowiedzieć, wiem, że Konrad nad tym dzisiaj mocno pracował. I ze smutnych newsów o Diablo, o Diablo trzy, grając w tę grę cały czas trzeba będzie być podłączonym do sieci, nawet jeśli się nie będzie grało w trybie sieciowym. Co wiadomo, że jest zabezpieczeniem przeciw piractwu, ale nie jest fajne dla graczy. Po prostu ktoś przecież może nie mieć stałego dostępu do, do, do internetu. Zawsze, tak? Bo zawsze musi być. No ale tak, Diablo trzy będzie taki wymóg. A poza tym zapraszam też do zajrzenia do podsumowania recenzji lipcowych, które opublikowaliśmy i tam można zagłosować na najlepszą grę lipca. I to tyle, jeśli chodzi o dzisiejszą dniówkę. Jest pierwszego sierpnia, godzina siedemnasta minut kilka. Do zobaczenia jutro.